Cześć siemanko, z tej strony Alexis i to już kolejny, chyba bodajże ósmy czy tam siódmy odcinek, już nie wiem, nie liczę, z naszej kariery Arsenalem Londyn. I dzisiaj gramy z kim? No właśnie, z City. Citizens, The Citizens. Zapiszę tylko karierę. Mecz jest na wyjeździe. No ale zanim to zrobię, sprawdzę kalendarz. I jakie powiem wam, tak tutaj zagram, jeszcze jeden przesymuluję. Później symulację z 2, 3, 4, 5 spotkań zrobię. Później zagram z Evertonem, później symulacja tych 3 spotkań. No właśnie nie wiem, chyba nie zagram z Evertonem, to przesymuluję dopiero. Zagram tutaj z Liverpoolem, później przesymuluję te dwa spotkania razem z Liverpoolem. Zrobię mecz z Chelsea u siebie i jeszcze z Manchester United chyba. A to się zastanowię, zobaczymy jak będzie nam szło. No już dzisiaj ten rewanżowy mecz z City. Widzieliśmy jak się prezentuje Yaya Toure. No a tutaj Ozil już ocena overall jego poszedł w górę, tak samo jak overall Varana. Zobaczymy jak będzie teraz grał. Sanchez, no musiało to wpaść, bądźmy szczerzy. Lecimy dalej. Sanchez. Pięknie. Sanchez, no ale kurde, miałem grać. Tak, miałem grać, dobra. Lecimy.
On gra ostatnio bardzo dobrze. Czy dzisiaj będzie kontynuował serię udanych występów?
Czemu idę jak ten głupi gimbus jednym zawodnikiem?
Robi się niebezpiecznie.
No nie wiem, powiem szczerze, ale spodobało mi się. Walcott. Wow. <laughs> Wywalił, dobrze, że nie grał, bo pewnie stracił to.
Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu.
Znaczy już straciłem, ale Ozil.
No, przydałoby się dośrodkowanie.
Najlepszy zawodnik na boisku. Ozil z nich wszystkich.
Fernandinho. Zabaleta.
Zableta. Toure. Bony. Bony.
Jest okazja, ależ wyłapał to mocne uderzenie.
Wilfred Bony. No, no, no. Szczęsny teraz miał nie lada trudne wyzwanie.
I mamy rzut rożny dla Manchesteru City.
Odbić ten atomowy strzał, ale udało mu się. Milner. Wrzutka na Bonego, ale proszę Państwa.
Świetnie broni po tym rzucie rożnym.
I już Walcott leci z kontratakiem. Walcott minął obrońcę.
No, może być groźnie.
Walcott kontra Zableta.
No, strzela!
Walcott uderzał, już nie chciał, ale nie chciał mieć pojedynku 1 na 1 z Zabletą.
I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny.
I proszę, dośrodkowanie. Walcott
No, dobrze teraz wybił głową. Gibbs.
wystawia Gibbsowi piłkę. Gibbs strzela.
Strzela! Wsparli teraz bramkarza.
<clears throat> Obrońcy blokują.
Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy.
Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Dośrodkowanie. I Bony już przyjmuje piłkę. Bony kontra Debuchy. Właśnie tutaj ten Bonego nie będziemy w stanie w ogóle przepchnąć, tak mi się wydaje. No to trzeba będzie wchodzić przed piłkę. I Nasri. Nasri wrzucił wysoko.
Uderzenie w stronę bramki.
<clears throat> No i Milner strzela, ale Szczęsny broni.
Bramkarz górą. I za moment Manchester City rzut rożnego.
Teraz Ramsey. Tutaj się szykuje i znowu łapie tą piłkę.
Brawo, nie daje się pokonać po kolejnym stałym fragmencie, tym razem z rzutu rożnego.
Szczęsny i szybko podaje do Cavaniego, żeby ten już wyprowadzał kontratak. Pięknie Cavani wypuszcza sobie piłkę. Wypuścił sobie po raz drugi, przejął i pięknie to wykończył.
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Zmylił Yaya Touré.
Mamy bramkę, proszę Państwa!
Znaczy nie Yaya Touré, tylko Kompany'ego. Jak widzimy tutaj pierwszy, tam był jeszcze jeden. Pięknie to wykończył po prostu. To się nazywa kontratak.
Silva. Yaya Touré.
Yaya Touré.
Kolarow.
No, do Kolarowa.
Kolo Touré teraz.
Yaya Touré. Yaya Touré, no traci piłkę.
I Manchester City za chwilę rzutu wolnego.
Ale co to było? Co to było, proszę państwa? Touré podaje.
Nasri.
Touré.
Ależ walczą o piłkę.
Tutaj dobrze. Ach, przesadziłem Nasri. Nasri teraz biegnie.
Silva.
Ślizgiem wejście się nie powiodło.
Milner.
Znowu się nie powiodło i teraz patrz.
Dobra wymiana podań. Milner!
Wow. Wow. Dużo farta teraz w tych interwencjach.
Fulton. Dał się oszukać.
No to było niezłe, powiem szczerze.
Holger Badstuber.
Badstuber uratował tą piłkę, powiedzmy sobie szczerze.
Pjanic.
Ach, teraz źle chciał zagrywać
Milner.
piłkę.
Ma do kogo podać.
Ale w sumie myślę, że jak tam mamy mecz z Liverpoolem u siebie, to już sobie przesymulujemy, bo Liverpool nie jest teraz jakiś tam super mocny, że nam miał zaszkodzić jakoś.
Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Ramsey.
Szybkie wyprowadzenie kontrataku.
A teraz Sanchez.
Dasz sobie radę, dał sobie radę z Demichelisem. Ach, no i Kompany był szybszy od Sancheza.
Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni.
Sanchez sobie za dużo wyobrażał. Osze. Aj, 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 aj.
Martin Demichelis.
Za bardzo się zagalopował się. Nie wiem, czemu wystawili Demichelisa.
Od rzutu z autu rozpoczną grę.
Czy myśleli, że aż tak łatwo ze mną wygrają?
Gibbs.
No nie wiem.
Pięknie Gibbs naprawia swój błąd. Ach, i traci piłkę. Teraz Mangala będzie próbował wyprowadzić. No właśnie, gdzie jest Kompany?
Silva.
To się zastanawiam.
Dobrze, atakujący zawodnik ma teraz wsparcie ze strony swoich kolegów.
Podanie do Cavaniego. Cavani wypuszcza piłkę Walcottowi.
Wysokie podanie do Walcotta. Walcott.
Walcott. Walcott.
Zdecydowanie strzał.
Walcott!
Oj, kompletnie nieudanie.
Między rękami Joe Harta, jednakże niecelnie.
Jak mówią młodzi ludzie, masakracja.
Cały wysiłek na nic. Przedarł się bardzo dobrze pod bramkę, ale później fatalnie spudłował.
Ozil. Sędzia gwizdże, jaka będzie decyzja?
Czy mamy... Co? Jeszcze nasz?
Najbardziej bramkostrzelny zawodnik drużyny wspomniany żółtą kartką.
Aha! Aha! Panie sędzio, chuj ci w dupala.
Teraz musi grać do końca przepisowo.
Po prostu 30 megabajtów zjebanego... 30 megabajtów zjebaństwa jesteś chodzący ziomek.
Martin Demichelis.
Powinni ci zrobić stronkę na Facebooku.
Touré.
Lecimy dalej.
I po odbiorze strata piłki.
Varane tutaj do Fernandinho.
Ozil.
Boże, co ja gadam? Varane do Fernandinho? Nie, nie gram Manchesterem City.
Fernandinho.
Pjanic przejął tą piłkę. Wow!
Jaka bramka!
Wow! Piękny gol, proszę państwa. Özil! Takie bramki to mogłyby wpadać codziennie. Opadający liść, proszę państwa, to jest to, o czym mówiłem. A właściwie to wam chyba nie mówiłem. Strzał na opadającego liścia, no ale nieważne, trudno.
Wspaniałe trafienie z dystansu, naprawdę piękna bramka.
Strzelił Yaya Touré z gorszej nogi, podkręcona.
Niesamowita bramka. Zostawili mu nieco za wiele miejsca przed polem karnym, a takiemu zawodnikowi to wystarczy.
Wpadło. Siata.
Piękny strzał.
No tak, tym się można delektować.
Joe Hart nie wiedział, co się dzieje.
Wspaniały strzał z dystansu.
Yaya Touré jeszcze żółta kartka za tamten ślizg.
And the goal for Arsenal in the 42nd minute, number 11, Mesut Ozil.
No i lecimy. Mangala tutaj już wchodzi.
No zobaczmy, czy sobie poradzi.
No ale Pjanic mu zabiera piłkę. Ach, Pjanic za wolny był na Mangale.
Fernandinho. Samir Nasri.
Ansi. To już Silva próbuje coś skomponować. Jakiś składny atak, no ale proszę, Gibbs.
5 minutes added time, that's 5 minutes.
Gra z wykorzystaniem bramkarza. Do Ramseya. Ramsey. Wow, dwa razy on miał ten ślizg Ramsey. Kontroluje piłkę całkowicie.
Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie.
Ramsey.
Czy jest okazja?
Ach, było blisko 3-0.
Będziemy mieli teraz rzut rożny.
Pięknie rozklepaliśmy City. Ach, dobre dośrodkowanie. Myślałem, że tam Joe Hart nie załapie się na tą główkę.
Świetnie, wyczuł teraz, wyszedł, wyłapał piłkę po dośrodkowaniu z rzutu rożnego.
No ale koniec pierwszej połowy.
Koniec pierwszej części spotkania jest 2-0.
2-0. Zastanawiam się tylko, czy ich bardziej znębić, czy wprowadzić kogoś za Cavaniego. Nie, nie, zostawimy tak skład jak jest, póki co. Gra się nam bardzo dobrze.
Zaczynamy drugą połowę meczu. Manchester City przy piłce. Zobaczymy, jak rozwinie się sytuacja.
Z Ramsey. Cavaniego. Cavani strzela.
Był gdzie być powinien.
Zablokowany strzał.
Pjanic. Czy to wykorzysta?
Pięknie rozegrany.
Uderzenie?
Pięknie rozegrany, no ale zgubił się przy tym troszeczkę.
Świetnie interweniuje.
Wow, teraz to wyskoczył Holger Badstuber. Była jego pierwsza dobra interwencja u nas w zespole. Szkoda, że faulu nie wygrzebałem.
Yaya Touré.
No i Badstuber kontra Yaya Touré.
Touré.
Wow, Badstuber wywalczył tą piłkę.
No i mamy dobry, udany
Już piłka do Ozila.
Górski. Czy to wykorzysta? Jest szansa?
O, proszę Państwa.
Przenieśli grę z własnego pola karnego.
Tutaj to można by było to wziąć jako faul, bo w sumie wszedł mu w nogi. A już po oddanym strzale, więc się nie liczyło.
Czy to wykorzysta? No strzela!
Zejście kolejne.
Zdobywają bramkę.
Piękna akcja. Piękna akcja Cavaniego. 3-0. Pozamiatane. Czy City będzie w stanie choć strzelić jedną bramkę?
Jest nie do upilnowania.
Chociaż nie wiem, po tej pięknej bramce Ozila to odechciało im się już chyba w ogóle grać. No właśnie, Cavani za Ramseya wejdzie może. Nie. Za Pjanika, bo Pjanika dzisiaj w ogóle nie widać.
Niezwykle skuteczny to jego drugie
Taking place.
Pjanic jakby się w ogóle nie podłączał do akcji.
celne uderzenie. Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili.
Pjanic jest właśnie takim według mnie graczem, przynajmniej jak ja tak gram, że on jest właśnie najlepszy na boisku, jak cała drużyna gra piach. Ach, teraz zabrakło nam szczęścia interwencji.
Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo, poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni.
No i Debuchy. Wow, za daleko, nie chciałem aż tak daleko podawać.
No i sędzia uderzony piłką. Samir Nasri.
Ladies and gentlemen, please refrain from spraying Gets from the stands.
Theo Walcott.
Wiedziałem, że tak to się skończy słabo.
Kolo Touré teraz. Samir Nasri.
Debuchy i Nasri.
Próba wślizgu.
Piękna piłka do Alexisa. Alexis, no i Zabaleta na posterunku.
Silva. Czy utrzyma się przy piłce? Touré. Kolarow.
Odebraliśmy piłkę. No i Walcott będziemy zaczynać kontratak. Pięknie to zrobił Walcott.
To dobry moment na centrę. Nieprawdopodobna obrona.
Ajajajajaj, no, no, no. Zabrakło. Czemu tak wcześniej nie podałem? Byłby gol. A tak to nadal beznadzieja.
Fernandinho. Zabaleta. Alexis Sanchez. Ozil.
Ozil tym razem się zagalopował, za daleko sobie wypuścił piłkę podczas tego driblingu i stracił. Teraz Debuchy kontra Kolarow.
Kolarow.
Kolarow. Badstuber, no właśnie przejął tą piłkę z numerem 69, chyba zawstydzony zaczął troszeczkę lepiej grać.
Będą mieli szansę, będą wykonywali rzut rożny.
Number 18, Frank Lampard. Substitution.
Frank Lampard, kapitan.
Rzut karny?
Tak, jest karny dla Manchesteru City.
Da fuck?
Po raz kolejny bramkarz wychodzi obronną ręką z niezwykłej sytuacji.
Nie, ja w to nie wierzę. No i jeszcze, że... Co? Pokaż mi to. Trącił nogę. Przecież to było... Nie... Dobra, ja pierdolę. Udane. City kontra... Szczęsny. Aj, w środek. Kurde. Mamy 3-1, no nie wiem, czego się cieszysz, kurde. Że strzeliłeś z karnego, którego nie powinno być. Szczęsny, nie martw się, ja ci to wybaczę. Nie będziesz musiał palić szlupsów na tym w szatni.
Mamy powtórkę wykonania tego rzutu karnego.
Dobra, lecimy dalej.
Bramkarz nie miał szans.
Karny to jeszcze nie gol.
Sanchez, Badstuber, Walcott.
Trzeba wytrzymać próbę nerwów z bramkarzem, który nie ma nic do stracenia, ale jemu się udało.
No, to nie było najszczęśliwsze otwarcie.
No i teraz jakoś my jakoś.
Czy szansa? Broni!
Wow, jak on to obronił.
Piłka wychodzi w pole.
Czy wyłapie taki... Ach, chciał to przyjąć i żeby żaden zbił.
Piłka poza linią boczną. Za moment wznowią z autu.
Hehehe, Ramsey sobie zapił sturę. Ramsey w środek.
Czy to zdecydował się na strzał?
Wow, Ramsey i...
Broni, ale piłka w grze.
Skoczyło Walcottowi tylko to. Chciałem tak wejść pięknie w nogi.
Kolarow.
Nie wyszło.
Przy piłce Lampard. Silva. Dograł w pole karne.
Patrzcie, co on zrobił. Wow, tutaj główka mogła się zakończyć bramką, ale spalony.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Jakbyśmy teraz dostali tę bramkę, to byłoby już nie za ciekawie.
A jednak żółta kartka.
Poczekał na przerwę w grze i teraz mu pokazał żółty kartonik.
Substitution taking place. Going on is number 22.
Jeszcze Debussy żółta kartka, ciekaw jestem za co.
Gibbs.
Co? No ja w to nie wierzę, gdzie on podaje.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Welbeck. Czy Oxlade Chamberlain. Wygrał to Chamberlain?
I głową skierował piłkę do partnera. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Samir Nasri.
Teraz Silva.
Silva.
Silva tak się krótko przez Ramseya.
Theo Walcott.
To już akcja w końcówce. No nie wierzę, znowu. Kurde, no za mocno tak podajesz.
Później.
I później takie sytuacje wychodzą dosyć dziwne.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Bony traci piłkę. Wow, no tutaj też mógłby zabić Sancheza.
Yaya Touré.
I traci tą piłeczkę.
Ramsey.
The official has indicated at least 5 minutes of added time.
Coś niespotykanego. Wędruje teraz bramkarz, jak widzimy, w pole karne rywala.
90 plus 5.
Będzie chciał pomóc partnerom przy rzucie rożnym. No ciekawe, jak rozegra ten rzut rożny Manchester City.
No, proszę, już nawet bramkarz w polu karnym był.
Ależ się teraz popisał refleksem.
Czy coś to dało? Nie wiem.
Świetnie wyłapał.
Wiem, że tylko o grze. No nie, kurwa mać! Tak ładną bramkę chciałem teraz pierdolnąć.
Lampard.
Kurwa, pierdolony <clears throat> zableta.
Silva.
Co ukradł mi w nocy kotleta.
Ale ślicznie uderzył.
O, przymierzył teraz.
Wspaniała interwencja.
Bony.
Spójrzmy, nawet bramkarz poszedł wspomóc kolegów przy tym rzucie rożnym.
Po raz kolejny wyjdzie bramkarz? Nie, nie wychodzi już, tak się obsrał troszeczkę.
Danny Welbeck.
No ale Welbeck i nie pozwolił, dobra.
Koniec meczu. W pełni uzasadniony triumf Arsenalu.
Ja to wszystko rozumiem. 3-1 wygrywamy na tej trudnej ziemi. United zremisuje tylko i to dobrze, bo idziemy 2 punkty w górę. Wznowienie, dobra. Zasymulujemy to wznowienie. Co? Kogo kurde sprzedaliśmy już?
A, dobra, wiem, o co chodzi. Symuluj. Co się stało? A, Debuchy. Dobrze, że nie kontuzja, to tylko taki słaby mecz. Nie zagra. No i Monreal będzie musiał zagrać na tej prawej obronie. Zaczynamy. Arsenal. Oni wygrali z Oldham Athletic dopiero w drugim spotkaniu. No i zobaczymy, jak dzisiaj zagramy. Tak, wznowienie, no miał tylko Stoke i no właśnie tylko Stoke z naszej ligi, no i proszę, Sanchez dwa razy, Williams na trasie, no to nie wiem, co to jest za drużyna, albo jakiej my jesteśmy beznadziejnej formie, że my tracimy nawet bramki. Sanchez, hat-trick, pięknie Sanchez. Dobra, awansowaliśmy. Dwa mecze wygrane 3-1, co świadczy bardzo dobrze o naszym ataku i bardzo źle o naszej obronie. Koniec zawieszenia. No i dobra, może to właśnie przez tego Monreala, zobaczymy, jaką mieli tam formę. Jeszcze zasymuluję ten mecz. Zasymuluję jeszcze ten mecz z... Kurde no. Z Stoke. I lecimy dalej. Zapiszę grę. No już tracimy tylko 4 punkty. A Chelsea depcze nam po piętach. Tylko jeden. A oni wygrali z Gillinghamem 5-0, więc formę mają imponującą. I Diaf 1 w 10 minucie strzelił na 1-0. Jednakże Cavani wyrównał w 13 minucie. W 43 minucie Sanchez, mamy 2-1. 3-1 Walcott. 4-1 Ramsey. I tym akcentem kończymy ten mecz. 4-1. Piękny wynik. Rafael Varane już nie jest zawieszony, przywrócę go do składu. No offside channel zrobimy. Bardzo słabo zagrał. I kogo my tutaj mamy jeszcze do wstawienia? Zespół. Może co ja gadam zespół? Musimy sprawdzić przecież pozycję w tabeli. Tabelę.
No właśnie, już tylko jeden punkt tracimy. Nie, nie, no sobie traci więcej, ale oni mają jeszcze jeden mecz do zagrania. Co prawda mamy więcej bramek strzelonych, ale zdecydowanie też więcej straconych. Jeżeli chodzi o stracone bramki, to nie jest chyba źle. City jest na 9. pozycji. Liverpool, Spurs. Dobra. Ja się na dzisiaj z wami żegnam. Zapiszę tylko grę. Arsenal. Dobra, na razie, cześć pompa. Kłaniam się nisko.